Spotkaliśmy się dzisiaj w bardzo szczególnym dniu dla dwóch firm. Jednej ze spółek Grupy Kapitałowej Orlen, spółki Orlen Paliwa i firmy P K P Cargo. Spotkaliśmy się, aby rozszerzyć współpracę pomiędzy tymi dwoma firmami, gdyż ta współpraca trwa już od kilku czy kilkunastu lat. Obydwie spółki są liderem na swoich rynkach, liderem w przewozach kolejowych, w przewozach paliw. Ta współpraca dla Orlen Paliw jest o tyle szczególna, iż wchodzimy jako jeden z głównych graczy na dostawy paliw do firmy P K P Cargo. W dniu dzisiejszym zostało to wszystko podpisane i od dnia dzisiejszego będziemy mogli już otwarcie mówić, że P K P Cargo jest naszym głównym odbiorcą paliw w branży przewozowej.
P K P Cargo w chwili obecnej posiada gigantyczną infrastrukturę i ma bardzo duże zapotrzebowanie na tankowanie lokomotyw. My oczywiście widzimy te potrzeby i będziemy się starali pomóc P K P Cargo, aby zawsze podać te paliwo do lokomotyw w odpowiednim czasie po jak najmniejszym koszcie. Z drugiej strony my wykorzystu-, wykorzystując potencjał P K P Cargo i ich punkty logistyczne, czy na przykład mówimy tutaj o wykorzystaniu pełniejszym Małaszewicz jako punktu przeładunkowego, więc te elementy będą podlegały teraz już operacjonalizacji i mam nadzieję, że do końca roku stworzymy duży projekt inwestycyjny i podpiszemy wspólnie inwestycje.
Ten list intencyjny rozpatrywałbym w dwóch aspektach. Aspekcie takim korzyści bezpośrednich i pośrednich. Bezpośrednich, czyli przy wspólnej współpracy i podpisaniu już umowy, której efektem naszego listu ma być wspólna umowa współpracy, dostawy paliwa, które dla nas jest istotnym elementem kosztowym, czyli jego optymalizacja w obszarze ilości nabywanych paliw i ceny jego, ale również dostawy, logistyki tego procesu, który pozwoli również też lepiej wykorzystać posiadany zasób lokomotyw spalinowych, które stanowią mniej więcej połowę naszego parku i one są istotnym elementem naszym przewozowym, które też jego wykorzystanie, zobiegowanie, zmniejszenie pustych przebiegów spowoduje ewidentną, bezpośrednią korzyść finansową.